Dzisiaj właśnie wróciłem sobie ze szkoły i nagrywam vloga. Zostaw suba, łapeczkę w górę. Oczywiście suba z dzwoneczkiem, żeby e, przychodziły wam powiadomienia. A ja pokażę wam kawałek mojego dnia. I dzisiaj, jak wiecie, zaczynamy daily, tak? pierwszego grudnia. I zaczynamy daily, tak jak dwa lata temu na starym kanale. E, mam nadzieję, że uda mi się wbić, nie wiem ile, nie wiem, z dwieście subów do końca roku. Fajnie by było, fajny prezent byście mi zrobili. E, także co, zapraszam do oglądania. Najpierw będę odkurzał pokój, nie? Sprzątał wszystko. A potem zobaczymy co. I oczywiście co, otworzymy sobie jeszcze kalendarz adwentowy. Także ten, otwieram. Mam taki, patrzcie. Yy, czekajcie. Także co? Dzisiaj jest pierwszego grudnia. To pierwszego grudnia będzie... To jest pierwszego grudnia, proszę. Tu jest pierwszego grudnia. Patrzcie. I pierwszego grudnia mamy co? pierwszego grudzień, rolka wrotka. Także co? Ja jem i widzimy się za chwilę. Że szybki timelapsik macie. Skończyłem odkurzać, także zalewamy sobie kawkę. I tak, w ogóle popatrzcie, jaki mam fajny kubeczek. Jest Kevin, są święta. Proszę Państwa, i jeszcze tak. E, nie wiem, napiszcie, jak wy zawsze pijecie kawę, herbatę, ale ja to zawsze z miodzikiem piję, najlepsza.
Także co, ja chciałem chwilę z wami pogadać. I tak, od dzisiaj zaczynam daily, tak? Od pierwszego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia. I mam nadzieję, że będziecie towarzyszyć mi w każdym dniu, to znaczy trzydzieści jeden dni. I chciałem wam powiedzieć, że nie nagrywam filmów yy, na zapas. Ja nagrywam filmy tu i teraz, czyli codziennie albo co trzy dni. Na przykład dzisiaj jest pierwszego grudnia, proszę bardzo. pierwszego grudnia, nie wiem czy widzicie. pierwszego grudnia i ja nagrywam film i on dzisiaj przyjdzie. No ale wiecie, no czasem muszę, nie wiem, gdzieś wyjadę czy coś, no to muszę na zapas nagrać, tylko nie tak aż chodzi mi nie tydzień, dwa, tylko zapas dwa dni, trzy dni, tak, nagrany temu. Eee, no i tak, u mnie już spadł śnieg, ale no wiecie, jak to jutro, pojutrze może zniknąć, tak, bo już trzeci raz u mnie spadł śnieg tak naprawdę. Eee, no i ogólnie co? Będę nagrywał do trzydziestego pierwszego grudnia daily. Mam nadzieję, że subka zostawicie, będziecie tu ze mną. I potem zobaczy się, tak? W Sylwestra nagram pewnie coś, nie wiem, jakieś fajerwerki, imprezę, coś tam, ten tak jest. Eee, no i zobaczymy, jak to będzie od pierwszego stycznia, pierwszy, drugi styczeń. Raczej nic nie będę nagrywał, ale wiecie, można, no bo będę musiał sobie tam poukładać wszystko. Ale wiecie, no już będzie można nagrywać, tak, od przyszłego roku regularniej, czyli znaczy, że wiecie, dwa, co dwa, co trzy dni jakoś trzeba się wziąć za tą regularność, tak? Oczywiście dwudziestego czwartego grudnia będzie specjal odcinek, także zapraszam, zostańcie ze mną. A teraz idziemy schować ławki. Także co, słuchajcie, ja już zszedłem, muszę spochować te ławki, tak jak wam mówiłem. Muszę o, otrzepać je muszę całe wszystkie. Także ten. Ogólnie tak, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Żyłka siedem siedem, będą wam powiadomienia przychodzić. A ja tutaj tymczasem sprzątam. Proszę bardzo, tak wygląda na razie. To będzie, nie wiem, w sumie, no będę to od razu wstawiał do szopy. Tu jest ogólnie lód. Zamrożone to jest. Także co, widzimy się, jak już to yy, zrobię. Także co, ja już pochowałem ławeczki i tak. Żegnam was dzisiaj. Witam was jutro w kolejnym odcinku Daily. Nara.